I teraz historia była taka,
No jaka?
że pierwszy zginął żołnierz w Kurpikach, pochowano go pod krzyżem. To jest ta mogiła. Następnie za 2 tygodnie zniesiono naszych żołnierzy Raginisa i Brytarskiego.
Żeby tu miał towarzystwo ten
Tutaj, koło niego, ponieważ tu już nie było miejsca, pochowano tutaj. I to jest właśnie to, że oni leżą razem, ale nie w jednej mogile, tylko obok siebie. To jest ta mogiła. Ona już tu jest bardzo słabiutka. Dokładnie to jest takie ujęcie. A to jest ta lipka mała.
To dwie sosny i tam jeden.
I teraz to zanikło. I w latach 70. prawdopodobnie ktoś nie mógł już zidentyfikować tej mogiły, więc po prostu w momencie, kiedy robiono ten pomnik, czy może troszkę wcześniej, bo to były dwa groby, dwa razy, dwukrotnie było to robione, przesunięto po prostu, właśnie po to, żeby może wygodnie kwiaty było kłaść, a być może ktoś uważał, że to było tutaj. W każdym razie dzisiaj to jest tutaj i to co do tego nie ma wątpliwości.
Do Legionowa dojechaliśmy. Darek
To Polak, Donica, 31.
31.
31.
To jest dalej.
To jest dalej.
To już jest.
Nie znalazł się tu. A co, w jaki sposób mógł się tam dostać, skoro leżał na wierzchu?
No właśnie, jak się mógł dostać, jak skoro leżał na wierzchu?
Nie za dużo tej ziemi.
On się mógł przewrócić, jak w ziemię później sypali, jak nasypywali jeszcze większy.
No ale tak głęboko?
Ale to może właśnie on jest na wierzchu, bo to jest wszystko nasypane, czyli to być po prostu poziom ten...
być może, Też ta wersja.
Po poziom zero, mogiły.
Proszę o ciszę. Nie, nie.
Nie, na lastryko nie będzie...
Nie, w środku jest drut. Nie, on jest cały, dzwon jest calutki. Swoje przeleżał w ziemi.
On na wierzchu musiał być.
Tak.
Gdzieś tam w jednej perspektywie.
Do badania.
Prosimy o przepuszczenie Państwa, ponieważ jak są włożone kości, to jest dla Państwa informacja. Co to jest?
To jakieś albo zdjęcie, albo lusterko.
O, okay.
Nie, to jest zdjęcie.
Zdjęcie.
Na szkle.
Ale może być lusterko.
A może tak przerwiemy.
A to jest zdjęcie zdecydowanie, ale czy to nie jest raginis na pewno.
Czaszki
Poprzecznych.
Znaczy nie wiadomo, czy to jest zdjęcie, czy
To
ono jest tak, to ono jest.
To jest przedramię. Zobacz. Nie łokciowa, a druga.
Słuchaj, już na razie nie.
Może półkowa? Można to zobaczyć. Bo tak jak na orzełka to jest trochę za twarde, nie?
Nie, nie, to nie jest orzełek.
Orzełki bardziej cienkie były, nie? Teraz
Niekoniecznie. Były też grube orzełki.
Były takie
Były.
Grube.
Ale to trochę na orzełek.
No ile jesteśmy głębiej teraz? Na jaka głębokość?
A to jest płótno.
Taśma jest tutaj. Taśma jest tutaj.
Od tego guzika.
Nadal nie wiemy, czy było to pierwsze miejsce pochówku. Raczej można odnieść wrażenie po tym wydobywaniu przemieszanych cząstek kostnych, guzików, kawałków płaszcza, po tym hełmie, który się niespodziewanie znalazł, bo przecież on musiał być raczej na mogile, a nie już z nimi pochowany. Że to chyba było naruszane.
Nikt nie wie. I na pewno jakiś fragment mundurowania.
Trochę na razie jest to chaotyczne wszystko. Widać moim zdaniem sporo amatorszczyzny w tych działaniach, entuzjazmu chwalebnego. Ale to potrzebne jest chyba sporo refleksji jeszcze za to.
Dariusz Szymanowski, Stowarzyszenie Wizna 1939. Przede wszystkim trafiliśmy w miejsce tu, gdzie są pochowani nasi żołnierze. Co do tego nie ma wątpliwości. Jako pierwszy odnaleźliśmy hełm polski. I to już był dla nas znak, że jesteśmy w właściwym miejscu. Jako kolejne pojawiły się guziki i fragmenty munduru, kawałek lusterka, a także pojawiły się kości. Kości palców, kręgi szyjne, fragmenty czaszki. Na razie to są te szczątkowe kawałki. Szukamy głównego kręgosłupa i kości.
Ale rzeczywiście ludzie się tutaj przegapiają.